Dzień dobry. Mój kalendarz kulinarny mówi, że dzisiaj mamy dzień lodów. Już nieraz pokazywałem, jak zrobić w domu porządne, smaczne lody, ale dzisiaj pokażę, jak z takich lodów zrobić torcik lodowy. Naprawdę na każdą letnią imprezę świetnie się sprawdzi. Tu mam roztopioną w kąpieli wodnej czekoladę. Tak, gorące. Op! Przekładam to tutaj. A tu foremka, keksówka wyłożona folią spożywczą. I teraz na dnie tej foremki zrobię takie esy floresy, bo musimy konstruować taki torcik od dołu, bo następnie przewrócimy go i ten dół to będzie góra, czyli ta ładna strona prezentacyjna. Lody wybrane z zamrażalnika, powiedzmy tak 20-15 minut przed i są miękkie. Więc układam tu porcję zwyczajnych lodów śmietankowych. Mogą być to lody też z wanilią, no ale w tym wypadku są śmietankowe, czyli takie tłuściutkie i smaczniutkie. Tak jak lubimy. Tak. Muszą być miękkie po to, aby moglibyśmy je wyrównać po powierzchni. Nawet nie trzeba takich lodów samemu robić w domu. Wystarczy, że pójdziemy i wybierzemy jakieś lepsze. Tylko chcę was uczulić. Wybierajmy lody, które w swoim składzie na pierwszym miejscu mają śmietankę albo to mleko, a nie wodę i cukier, bo to nie są dobre lody. Więc tak, wyrównane. Tę warstwę dociskamy herbatnikami. Czyli tak, układam herbatniki i tak je dociskuję. A więc kolejna warstwa. Odstawmy to na chwilkę na bok. Zaraz będziemy kontynuować, ale teraz są mi potrzebne też truskawki. Robimy taki torcik na bogato. Więc biorę truskawki i kroję je w taką kostkę. Dużo truskawek tu nie będę potrzebował. Powiedzmy maksimum 100 gramów. I najlepiej, aby to były takie dobre, lokalne truskawki, słodziutkie, smaczniutkie, tak jak my lubimy. I do tego jeszcze dodam trochę cukru, ale nie za dużo. Pół łyżeczki, nie więcej. Mam fajne, smaczne, słodkie truskawki. Niech tylko puszczą trochę soku. Wracamy do naszej konstrukcji. Na herbatniki warstwa truskawek, a na to kolejna warstwa lodów. Równuję warstwę lodów bardzo tak porządnie. Na to jeszcze trochę truskawek. Tak wciskamy to w te lody.
Ja już naprawdę mówiąc mam bardzo mocny ślinotok na sam widok takiego torciku lodowego. Jeszcze trochę czekolady. No na bogato, na bogato. Jeszcze lody. <laughs> Jeszcze trochę lodów damy tu i będzie finalizacja naszej potrawy. Herbatniki. Aby po tym, jak taki tort przewrócimy, to wszystko nam się ładnie trzymało właśnie na tych herbatnikach. A jak są złamane, to nie ma problemu, zaraz to sobie naprawię. Tak przygotowany torcik do zamrażalnika. Na 2-3 godziny minimum musi się dobrze schłodzić. No, a następnie po tym bierzemy, przewracamy i zajadamy się ze smakiem. Więc cóż, życzę orzeźwiającego deseru i bardzo smacznego nadchodzącego tygodnia.